Pierwsza wzmianka o drewnianym żurawiu w Gdańsku pochodzi z 1367 roku. Obiekt murowany, łączący funkcję dźwigu portowego i bramy, zbudowano w 1444 roku. Były to dwie baszty, pomiędzy którymi umieszczono drewnianą konstrukcję dźwigową nadwieszoną nad nabrzeżem Motławy. Dźwig służył do przeładunku ciężkich towarów oraz ustawiania masztów na statkach. Mechanizmem napędowym były dwie pary kół deptakowych, po których chodzili robotnicy. Za pomocą górnych bębnów można było unieść 2 tony na wysokość około 30 metrów. Obie pary podnosiły ciężar 4 tony na wysokość 11 metrów. Żuraw podpalili żołnierze Armii Czerwonej w 1945 roku, ale część ceglana ocalała. Bramę zrekonstruowano w końcu lat 50., a 18 grudnia 1959 roku Żuraw wpisano do rejestru zabytków. Mimo że elewacje od strony Motławy i miasta wyglądają inaczej, całość utrzymana jest w stylu gotyku flamandzkiego. Jest to obecnie największy i najstarszy z zachowanych dźwigów portowych średniowiecznej Europy. W latach 2022-2024 obiekt został poddany kompleksowej modernizacji, podczas której odkryto tysiące zabytkowych przedmiotów datowanych od średniowiecza po XX wiek. Żuraw jest filią Narodowego Muzeum Morskiego w Gdańsku. Ekspozycja w jego wnętrzu przenosi nas do czasów Złotego Wieku Gdańska, czyli XVII-wiecznego rozkwitu żeglugi i handlu morskiego Rzeczypospolitej. Na ekranie widzimy Żuraw, statek Muzeum Sołdek i główne budynki Narodowego Muzeum Morskiego. Na tej planszy pokazano miejsca poszczególnych ekspozycji tematycznych. Pokażę je w dalszej części wideo. Zaczynamy od nawigacji. Wejście do gdańskiego portu nie było proste. Tak wyglądało podejście do portu w Gdańsku.
Twierdza Wisłoujście dawniej położona była przy głównym wejściu do gdańskiego portu, przy ujściu Martwej Wisły do Bałtyku. Jej zadaniami była kontrola statków kupieckich, ich ochrona oraz nawigacja światłem latarni. Do XIX wieku miała również znaczenie militarne. To model galeonu, statku handlowego z XVII wieku. Jego cechą była zwężająca się ku górze nadbudówka. Modele dawnych znaków nawigacyjnych, wieże, na których rozpalano nocą ogień i latarnia morska twierdzy Wisłoujście. Gra, w której możemy sami sterować statkiem za pomocą rumpla. Gdy popełnimy błąd, gra się kończy. A tu można ułożyć z pomocą rodziców obraz dawnego Gdańska. Gdy już bezpiecznie dotarliśmy do portu, trzeba było uiścić opłaty portowe. W tej sali umieszczono wyposażenie takiego kantoru. Transakcje były kończone podpisaniem dokumentu z pieczęcią. Sakiewki i monety z XVII wieku.
Przez okno widoczna jest dolna para kół deptakowych. W XVII wieku Gdańsk był największym portem Rzeczypospolitej. Wisłą spławiano ogromne ilości zboża i drewna. Gdańszczanie stali się pośrednikami w handlu zamorskim i armatorami licznej floty. Polskie towary trafiały do Niderlandów, Anglii, Francji, a produkty z Europy Zachodniej do Krakowa, Warszawy, Lwowa i Wilna. Towary trzeba było przeładować, więc w Żurawiu pracy nie brakowało. Przeładunkiem towarów zajmowali się tragarze. Do obsługi statków wykorzystywano oprócz żurawia również inne mniejsze dźwigi. Centrum przeładunkowym Gdańska stała się wyspa Spichrzów. W 1643 roku w Gdańsku znajdowało się 315 spichlerzy, w których można było pomieścić 100 tysięcy łasztów, czyli 200 tysięcy ton zboża. Sala przeładunki porusza tematy związane z ciężką pracą w XVII-wiecznym porcie. Wąskie schody prowadzą na poziom, na którym znajduje się górna para kół deptakowych. Z okna widoczna jest część wyspy Spichrzów i Ołowianki z budynkami Narodowego Muzeum Morskiego. Tu widoczna jest para górnych kół deptakowych. Takimi linami podnoszono duże ciężary.
Przy głównym budynku Muzeum Morskiego cumuje statek Muzeum Sołdek. Wchodzę do sali Handel. Sala przedstawia kantor kupca, który spędzał w nim większość swojego życia. W Gdańsku skupiało się 75% wymiany towarowej państwa polskiego z zagranicą. Do Gdańska trafiało z Polski zboże, drewno, produkty leśne oraz inne produkty rolno-hodowlane. Z zachodu importowano towary przemysłowe, luksusowe i kolonialne. Wypływało z Gdańska około 1000 statków. Gdańscy kupcy zapewnili sobie monopol na pośrednictwo w tej wymianie handlowej. Centrum działalności był dwór Artusa. W zależności od towaru w kupieckim kantorze były miary długości i ciężaru. W tej gablocie znajdują się ówczesne wagi i komplety mosiężnych odważników. Do mierzenia materiałów stosowano miary łokciowe. W zależności od kraju, a nawet miasta, łokieć miał długość od 57,3 cm, hamburski, do 77,9 cm, łokieć austriacki lub wiedeński. W każdym porcie znajdowały się warsztaty stoczniowe. W Gdańsku były zlokalizowane m.in. nad Motławą, na Ołowiance, Kępie, Brabancji. W gdańskich stoczniach budowano od kilku do kilkunastu żaglowców rocznie. W sali naprawy znajduje się ekspozycja związana z budową statków i naprawą takielunku.
Nieodłącznym elementem portowego życia były tawerny, w których marynarze szukali odpoczynku i rozrywki. Pospólstwo, drobni rzemieślnicy i marynarze niższej rangi wydawali pieniądze w licznych tawernach zlokalizowanych tuż przy Motławie. W oparach alkoholu i dymu tytoniowego grano w kości i warcaby. Wnętrze tawerny jest inspirowane malarstwem niderlandzkim z XVII wieku. Szlachta i patrycjusze raczyli się słynnym piwem gdańskim w dworze Artusa lub w tawernach na obrzeżach miasta, które były ośrodkiem życia towarzyskiego miejskich elit. W tawernach jedzono głównie ryby podawane na drewnianych tacach, pito piwo z cynowych kufli. Wierzono, że piwo dodaje zdrowia i urody. Portowe tawerny były dla marynarzy domami uciech, ale również namiastką domowego ogniska. W tawernach werbowano marynarzy i uzupełniano załogi statków. Na tej wystawie zaprezentowano 46 obiektów z 946 pozyskanych w wyniku badań archeologicznych. Przed żurawiem ustawiono jego metalową makietę.